Cześć, siemano, z tej strony Czajano, witajcie w drugiej wersji rosyjskiej ruletki. Jest ze mną Szajba.
Witam, witam.
<laughs> Jest ze mną Cudak.
Cześć.
Jest ze mną Piemek.
Trzy.
Siemano.
I jest ze mną Musiol. <laughs> Dobra, dobra, panowie, jedziemy. Zaczniemy od Szajby, liczę y, numer od Piemka. Piemek dał taką liczbę, sami widzicie. Liczymy. Raz, dwa.
<laughs>
Dobra, teraz będzie liczba od y, Cudaka, zaczynając od Szajby.
Oh shit. Oh!
I teraz został nam na polu Cudak oraz mm, Musiol i zaczniemy teraz liczbą od Szajby.
Oh!
Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, <laughs> dziewięć.
To musiał.
Ej, dobrze! Dobrze, Musiol wygrywa. Brawa dla Musiola. Rzeczywiście, Cudak by odpadł. <laughs> Musiol, powiedz, jak się czujesz?
Oszukiwał.
<laughs> Musiol mi napisał G trzydzieści cztery. Bez komentarza, dobra. Musiol w tym odcinku wygrywa, żegnam się z wami ja, Czajano, a grał ze mną Piemek, który nic nie powiedział, bo mi go przerwało, jeszcze był Cudak
Siema. Ej, ej.
i Szajba na samym końcu. Dobra, panowie, żegnamy się, trzymajcie się serdecznie, na razie.
Dzięki, cześć.